Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Niedzielnika Sportowego. Dzisiaj porozmawiamy sobie o trzech tematach. Nie ma tych tematów za wiele, no bo mieliśmy przerwę na kadrę. Dopiero w ten weekend wróciły ligi, ale coś tam się zadziało. Mamy koniec przygody Bogusza w Meksyku oraz to, co stało się w meczu Motoru z Gieksą i to, że sędzia Kwiatkowski jest winny zakończenia meczu przed czasem. Są nawet wyjaśnienia PZPN-u w tej sprawie, także zapraszam Was na odcinek. Pamiętajcie też o łapce, subie, komentarzu, bo to po prostu motywuje do dalszej pracy i rozwoju kanału. Także zapraszam Was na pierwszego newsa. Iordanescu odbył podobno rozmowę z Dariuszem Mioduskim. Nie ma co się dziwić, bo gra Legii w tym sezonie jest dość przeciętna, nie zaskakuje. W tej chwili męczą się z Zagłębiem, także nie jest to mecz najwyższych lotów, nie jest to <laughs> najlepszy sezon Legii, sezon marzeń. W lidze idzie średnio, w lidze Konferencji Europy ostatnio też przegrali. No ogólnie jest słabo. Natomiast z tego, co ujawnił serwis Legia.net, no to pan Iordanescu podobno ma totalne poparcie zarządu. Zarząd jest zadowolony z jego pracy. Jedyne, do czego mają się przyczepiać podobno i mieć pretensje, no to o styl gry. Podobno styl gry Legii nie odpowiada zarządowi. Mioduski chce gry bardziej efektownej, bardziej ofensywnej. No nie ma mu się co dziwić, Legia musi zdobywać gole w tej chwili. 15 punktów i 8 miejsce chyba, na ten moment też się raczej nic nie zmieni, jeżeli ten mecz zakończy się wynikiem 2-1, tak jak było, jak widziałem ostatnio. Generalnie pojawiają się wśród kibiców głosy o zwolnieniu Iordanescu. Nie dziwię im się, bo Legia po prostu zawodzi w tym sezonie. Natomiast pan Darek uważa, że wszystko jest ok i największym mankamentem jest styl gry, którego na tym spotkaniu miał zażądać, o co miał zażądać, żeby ten styl Iordanescu poprawił. No zobaczymy, jak to wpłynie ta rozmowa na grę Legii, na samego pana trenera Iordanescu. Na razie raczej nie przyniosła pozytywnych efektów. Przygoda Bogusza z Meksykiem może się zakończyć. Bogusz jako rewelacja tak naprawdę sezonu MLS, jeden z takich naprawdę dobrych i odznaczających się zawodników, został wytransferowany do meksykańskiego Cruz Azul. Po pierwsze bardzo silna liga, po drugie zapłacili za niego chyba 9 milionów, także też kupa pieniędzy. Po trzecie liga meksykańska jest nie dość, że bogata, no to jeszcze bogata. Także płacą dużo za zawodników i dają im wysokie kontrakty. Niestety Bogusz chyba stracił uznanie w oczach trenera, bo coraz częściej jest rezerwowym, nie gra już tyle, ile by chciał i mówi się też o tym, że klub chce się go pozbyć. Co więcej, chcą to zrobić już w styczniu. Także zobaczymy, gdzie Bogusz zagra na wiosnę. Jest kilka możliwych kierunków, bo kluby z MLS już od niego podpytują, nie dziwne, bo tam miał świetne liczby, jak grał w MLS-ie.
Nie wyklucza również powrotu do Europy. Natomiast jest jeden problem, dość duży problem, mianowicie jego pensja. Cruz Azul, jak mówiłem, jest bogatym klubem i dali mu naprawdę wysoką pensję, wysokie wynagrodzenie, którego pozostałe kluby raczej nie są w stanie zapłacić. Dlatego mówi się o tym, że albo jego kontrakt będzie po prostu rozwiązany i zostanie wolnym zawodnikiem, ktoś sobie go weźmie. Druga opcja jest taka, że po prostu zostanie w Cruz Azul do końca kontraktu, ale będzie wypożyczony. Podobnie jak to miało miejsce w przypadku chociażby Szczęsnego w Arsenalu, gdzie był wypożyczany do Romy. Dlatego tutaj takie dwie opcje wchodzą w grę. A jak się jego losy potoczą, no to trzeba po prostu poczekać jeszcze te kilka miesięcy, aż zacznie się zimowe okienko transferowe i wtedy pewnie wszystko się wyjaśni. No i trzecia sprawa. Trzecia sprawa, najważniejsza w ten weekend, zaraz po tym, co zrobił Piątkowski, ale o tym jutro. Mianowicie, w czasie meczu Gieksy z Motorem sędzia Kwiatkowski według internautów zakończył mecz przed czasem. Dosłownie chyba 30 sekund przed z czasem, nawet nie wiem, czy nie 37 sekund dokładnie. No i tutaj oczywiście beka beką, śmiechy śmiechami, ale PZPN wystosował specjalne oświadczenie, w którym wyjaśnił, dlaczego taka sytuacja miała miejsce. No i jest prościej, niż by się mogło wydawać. Mianowicie chodzi o to, że wypisałem sobie dokładne minuty z tego oświadczenia. W wyniku błędu transmisji w 65 minucie i 35 sekundzie zegar z ekranu znikł. Nie było go aż do 66 minuty i 10 sekundy. Natomiast kiedy powrócił, ta przerwa w grze też nie była dokładna, bo faktycznie minęła minuta i 7 sekund, także po prostu stąd wynika ta różnica czasu. No niby nic zwykłego, PZPN też poprosił o to, żeby nie rozpowszechniać nieprawdziwych informacji, ale no, co się pośmialiśmy, to nasze, prawda? Także tyle w tym tygodniu niesamowitych newsów. Zapraszam Was jutro na omówienie kolejki Ekstraklasy. Też się dzieje, bo naprawdę Lech zgubił punkty, Raków chyba też zgubił punkty, o ile się nie mylę, albo się mylę. Legia prawdopodobnie zgubi punkty. Zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie dostałem powiadomienie, że United pokonało Liverpool, także niedziela cudów. Wam dziękuję serdecznie za uwagę i słyszymy się jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia.